Wydłużanie mięśnia czworogłowego uda myślnik w pozycji z podpartym kolanem.
Instrukcje.
Pozycja wyjściowa. Opierając kolano na podłodze, przesuń nogę tak, aby stopa i kolano utworzyły kąt równy dziewięćdziesiąt stopni. Wydłużanie mięśni. Stopniowo schylaj się do przodu, kierując miednicę ku dołowi, do momentu, w którym poczujesz napięcie w przedniej części biodra. Utrzymaj pozycję przez przynajmniej piętnaście sekund. Wstrzymanie ruchu. Powróć do pozycji wyjściowej i powtórz serię na drugą nogę.
Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Powszechne błędy.
Wysunięcie kolana poza linię kostki i przekroczenie w ten sposób kąta dziewięćdziesiąt stopni. Zaokrąglenie pleców i wydłużenie szyi do przodu podczas wykonywania ruchu.
P four P Cam.